Czy myśleliście kiedyś, że zostanie jeszcze nagrany Minecraft, w którym nie było nawet marchewek, czy targowania z osadnikami? Otóż tak. Akurat teraz będzie nagrana taka właśnie seria Minecraft. Będzie też towarzysz? Tak, towarzysz. Będą przygody w kopalniach. No, będą trochę trudności w kopalniach, ale będzie też wiele skarbów. Nocne przygody. Będzie trochę trudnych chwil. Nie, nie, nie. I nieoczekiwane niespodzianki. Już. Oto.